Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, ale nim zaczniemy ten odcinek, specjalne ogłoszenie. Dzisiaj o godzinie 16 czasu polskiego, czyli 4 po południu, odbędzie się live na kanale Raport z Akcji. Live poprowadzę ja, moim gościem specjalnym będzie Marcin z kanału Popas Pieprz.
Dawno mnie nie było, witajcie serdecznie. Dzień dobry, wiewiórki i bobry.
Tak. Liczymy na pełną frekwencję, będzie się działo, bo jest parę spraw do wyjaśnienia, do jasnej cholery.
Zróbmy to wreszcie i wyczyśćmy to wszystko.
Zaczynamy odcinek, zapraszam! A dziś w odcinku między innymi. No, potraficie? No, pan wrócił do domu. Cześć, witam w nielicznym z normalnych odcinków, tak jak kiedyś były daily. I nagram takiego też, bo od czasu do czasu można. Słuchajcie, muszę wam coś pokazać. Nie ma jak to szałafatajstwo wysłać do sąsiada. Tym razem na nas trafiło. U sąsiada zalało wodą, więc sąsiad przesyła pompą nam tą wodę. A później my będziemy odsyłać do sąsiada. O, ale wody jest. No, a to jest Lakiego właściciel. A właśnie Laki był u nas i wyszedł sobie do swojego pana. Stefan, napij się wody. O, jezioro. Ono podmyje. Dobra, u niego to tam dużo gorzej, u sąsiada. Niech se wypompuje, nie? Jak coś tam do nas płynie, my wyżej jesteśmy. U niego tam jezioro. Słuchajcie, ja teraz tutaj działam swoje, bo wczoraj w nocy przyjechałem. Kapelusz jest, ale nie wiem gdzie jest, a Sreje pojechała na angielski. Z prezesem Marcinem jestem w kontakcie, może mnie dzisiaj odwiedzi, ale coś tam maluje i nie chcę, żeby mu pędzle zasły. Lejla cały czas mi tu leży. Wczoraj jak przyjechałem, to radości było co niemiara, bez końca. Wiadomo, pan przyjechał, teraz mi leży tutaj tak przy nogach. Niewygodnie tutaj usiąść teraz, no. Ale musi pilnować, bo żebym znowu gdzieś nie wyjechał. Pilnujesz tutaj pana, co? Teraz ciężko się podsunąć do przodu. Nie mam miejsca na giry przez ciebie, wiesz? Srejle wróciła z angielskiego.
I come back from class.
Yeah, I say. Przynajmniej czysta. W Polsce też była woda chlorowana w tych. Ja też se nagrywam, bo mówię sobie kiedyś może jakiś odcinek złożę.
Krana.
O.
O, dzień dobry. Nie, nie, proszę bardzo, nie aktywować się, nie aktywować się. Proszę się rozejść. Tam, do basenu. Powiedz mi tylko, Adaś, w trzech słowach, jak się udała wyprawa do Chin?
No, owocna.
Zadowolony jesteś.
Za dużo roboty.
O, no to ja się domyślam.
Mogłem zostać, byli klienci, mówię, już nie dam rady. Nie, ja wracam.
<laughs> Dobra.
Uważaj, uważaj!
O matko jedyna, poszedł ty! Ja po dziecko zaraz jadę.
Słuchajcie, ja robię jajecznicę prezesa z warzywami zasmażoną. Dawno nie było, co? Jajecznicy prezesa. Od czasu do czasu można pokazać.
Takie coś na szybko trzeba zjeść i działać dalej, bo ja filmy składam. Słuchajcie, Streja wróciła z zakupów. This one is broken, I cannot use, I use new one. Okay, Streja, doesn't matter about the line. Przepraszam, że tutaj mi trochę zasłania, bo sobie wykadrowałem. Zobaczcie, co one zrobiły tutaj. To Lucky nauczył Stefana i oboje. Leila tego nie robiła. Trzeba nowe poduszki takie prezentowe kupić. Dobra, przepraszam za ten tutaj taki mały ślad, bo jestem na statywie i w drugą stronę i tak nagrywam. Tak? Nie rusz tego więcej. No takie zrobię, że nie ruszysz. Streja robi żarcie dla naszych podopiecznych. Motyl. Mhm. Wołowinka. Mam trzech oczekujących.
Enough 1 kilo, 1 kilo.
O, i Streja była sobie jeszcze kupiła zupkę gotową. Pokaż mi to. O.
In cherry.
No, bardzo dobre. No, zajadaj. Streja nie dojadła, to ja spróbuję. O, taki kęs. A po kęsie marcheweczka zdrowa. Nie obędzie się bez kawałka mięska. Lejla sobie na coraz więcej pozwala. Pani jej pozwala, bo nam na kolana wskakuje, to niech już sobie idzie na stół. Ale to tak będzie, jak będziemy wchodzić w gości teraz. Goście muszą być gotowi na to. Wiem, że będzie hejcik teraz. Do Marcina pójdziemy, niech Lejla po stole chodzi. O tak ją pan nauczył. Rozwydrzone psisko. To Lejla.
Look like check. What the hell? The table.
Dobrze, piesku, dobrze.
It's sick. You see it. You take my plate? Okay, I have one more.
Słuchajcie, Stroje idzie pływać, a ja idę robić sobie kanapki. Witam, ja na wieczór zrobiłem sobie takie kanapeczki z grzewki plus jajecznica. Słuchajcie, po tych kuchennych rewolucjach, kanapkach, jajecznicy wchodzi smoczy owoc u mnie jeszcze na noc. Kto rano wstaje, ten widzi takie rzeczy. Przyszedł gościu od basenu. A do nas z rana przyszedł Lucky. Się przywitał. Basen cały czas czyszczony. <laughs> Lejla, tak witasz gościa. Ale on zadowolony. To takie tylko, wiecie, jak to kobita musi swoje powiedzieć. Dominację pokazać. Dalej nic się nie dzieje, nie bójcie się.
Ja mogę tam łapę ułożyć i się nic nie dzieje. Słuchajcie, ja sobie robię taką zupę na bazie zupy, co wcześniej jadła Strejne, z ryżem i z jajkami. Bardzo zdrowe i pożywne. I tak to się finalnie prezentuje, proszę Państwa. No, w tym otoczeniu przyrody zjemy. Słuchajcie, i teraz jeszcze w ramach diety taka kanapka, zapiekanka. Dużo sera, majonez i warzywka na bok. No z tego względu, że co? Ale jeszcze miałem sobie szyneczkę dołożyć. O, że to później wypada. I tutaj szyneczka jeszcze na to. Ale dobre, zdrowe. A niedługo wchodzę w dietę, bo muszę. Wiecie, jak to jest, nie? I po złożeniu tak to godnie wygląda. A to mówię na boku, bo by się rozpadało.
Nagraj, nagraj.
Ja też sobie nagrywam, Marcin przyjechał. Te szaleją tam z tyłu, zobacz. No, jest Marcin w każdym bądź razie. Osoba ważna.
Jest Adam.
Jestem sąsiad.
Mam 8 minut, nie, nie mam 7. 7.
A tak ku pamięci, bo Chińczycy zawsze są bardzo dumni ze swojej kuchni, no to ja taką książkę przekazałem, no taką jaką miałem, jedyna w języku chińskim. No niestety taka okładka, można tu było może, no ale jedyna, która jest, więc jaka jest, taka jest, nie? W takim zwykłym naszym filmie nie może zabraknąć karmienia psów. Laki też swoje dostanie, nie martwcie się, będzie, o. Tutaj sprawdza, czy nie ma tam jakichś, wiecie, no nie ma czegoś tam na plerach czy coś.
Step chok. Sleep.
O. Stefan! Słuchajcie, a tu mamy banany. Niedługo będą do jedzenia nasze banany z ogrodu. Co tam widzicie? Tam czasem są te wiewiórki. Lejla, gdzie ty tu włazisz? Później kwiaty, wszystko poniszczone. Stefan, ludzie tęsknią za takimi ujęciami. Słuchajcie, oni robią sobie jedzenie, każdy swoje. Ja w ogóle nie jem, a tu Strejlej sobie taką zupkę w ten sposób. I wy wiecie, że oni potrafią zalać z folią? Później tą folię wyciągają? Ostatnio widziałem, że chiński sanepid, tak, chiński sanepid wjechał gdzieś do restauracji i tłumaczył tym ludziom, że jak przyprawę się wrzuca, to ten worek od przyprawy no, nie się nie wrzuca. Bo oni tak, żeby się wygotował jeszcze, nie? I później go wyciągną, ludziom nie podadzą, ale tak, przyprawa z całym workiem od razu i tyle. Kapelusz robi tofu.
White tofu, czyli białe tofu. Ale jak zesmażę, to już będzie takie inne tofu. Tofu samo w sobie nie ma smaku. Jeszcze jest mięso. I mięso też samo w sobie przecież nie ma smaku, jak nie przyprawimy, jak nie zrobimy na słono, na ostro. Oczywiście ono jakiś tam smak ma, tak? To jest inna bajka, tofu też pewnie. Tylko chodzi mi o co innego. Chodzi o to, że to nie ma jakiegoś wyrazistego smaku, tylko to, co robimy w potrawach, to jest później na ostro, na słono, na, nie wiem, na słodko, na kwaśno. I papryczki dla dział. Dobra. Jak będzie robił, to ja przyjdę, niech on tu przygotuje, bo to teraz nie ma co nagrywać. Ja dłużyzn już nie chcę nagrywać. Musiałem się wrócić po szklankę, ale to od razu nagram. Jeszcze cińdział? Cińdział, zielona papryka. Ja tam idę na swoje stanowisko. Mi się jeść tak nie chce. Niedługo wchodzę w dietę. Zresztą ja dzisiaj dużo zjadłem, jak widzieliście. Kapelusz robi żarełko, czyli smaży to tofu, o którym wcześniej mówiliśmy. Mówię, przyjdziemy później, jak będziesz robił resztę.
O, kurwa. To tak się ściągało.
Czyli wieprzowina. Tofu zrobione, jeszcze dorzucona kapusta, troszeczkę przyduszone było, także jest. Sobie po swojemu. Tak. Taki makaronik z tego, z paczki. Dobra, a ja idę na basen. Nie wiem, czy się już witałem dnia kolejnego, ale dzień kolejny nastał, idę coś zjeść. I tak się złożyło, że ja stwierdziłem, że ja nie mam co jeść, ale psom zrobię, a od razu im tabletki podam, bo już czas na odrobaczanie. No i dobra, to chodźcie. Macie, proszę, pieski moje. Tak? Masz. O, Strzel się obudziła. A still good morning. No. Przejdę na tle muru. Stefan już swoje opierdzielił. Oczywiście woda z lodem. Tak jak ja im tu zawsze daję w tropikach. A już tu mam dwa. Co? Przyszedł sąsiad. Sąsiad przyszedł się przywitać, co? Lejla z tyłu.
45 roku.
A te tutaj walczą. O, woda z lodem. Stryj była na zakupach, kupiła lunch dla siebie, czyli takie oto ślimoki małże.
Morskie, przynajmniej wodne, może to być słodkowodne. Sałatka z papai, a dla mnie chleba naszego poprzedniego i pomidorów naszych polskich, wspaniałych ze szczypiorkiem. Słuchajcie, teraz wam pokażę content, co mi się dobrze na Chiny sprzedaje, czyli zrobimy kanapkę, zrobimy żarełko i będziemy to jeść na wizji. Tutaj mam zapiekankę z mozzarellą i wrzucimy tuńczyka. Tuńczyk na bogato wrzucony, zapiekamy i robimy jajecznicę. Jajecznica z pomidorami. Oczywiście na później szczypiorek to już tak po smażeniu. O! O, potraficie? No. Bo ręką muszę, bo nie mam trzeciej ręki. W jednym trzymam to, a jeszcze w drugim kamerę. Zmniejszamy płomień i wbijamy jajko. Oczywiście sól. Po jakimś czasie jajecznica gotowa, na talerz. Właśnie co poszedł szczypiorek, szczypior, jakbyśmy tego nie nazwali, a kanapeczka już gotowa tu w piekarniku. I tak wygląda moje prywatne danie, ale to nie wszystko, bo ja jeszcze to muszę zjeść na wizji, w telewizji, tak się robi w Chinach. Także mamy takie elegancką zapiekankę z jajecznicą. Można powiedzieć, robi wrażenie. Słuchajcie, i tak w perspektywie wygląda moje żarełko, które teraz jem na wizji w telewizji. Tak to się często robi w Azji, na vlogach w Chinach, że jemy na wizji. Poprawię sobie lekko, może... O. O. Aha, to by trzeba było dalej. O, dobrze. Teraz jestem bardziej widoczny. Zacznijmy od bułeczki. Bułeczka, żółty ser, mozzarella, tak? Zapiekana z tuńczykiem. Te rzeczy spotykamy w Subwayu. Bardzo dobra. Chińczyki siorbią. Może tutaj nie będę siorbał. Azjaci siorbią. A jak nie siorbią za głośno, to sobie podgłaśniają siorbianie. Bo to jest jakby znacznik, że jedzenie było dobre. Ale muszę wam powiedzieć, że jest dobre. Zapiekanka z mozzarellą i tuńczykiem. Nie wrzucałem do środka żadnych warzyw, przez to nie wycieka. Wiecie, często jest przy takich kanapkach złożonych przy burgerach, że środka cieknie. Sosy ciekną, warzywka uciekają. Ja wolę sobie to podzielić na stole, mieć właśnie tutaj jajecznicę z warzywkami i dobrą, prawilną kanapkę.
Nie wiem, czy nie wejdę w to na polskim YouTubie, bo w całej Azji się to sprzedaje, a w Polsce jeszcze tego chyba nikt nie robi. O, dobra. Trochę robię to po azjatycku, bo siorbie, tak? Tak się tu nauczyłem. Siorbanie jest oznaką, że smakuje. O, dobre. Mlaskanie również. Naprawdę mega dobra zapiekanka. Chyba moja najlepsza do tej pory. A trochę ich w życiu zrobiłem. Mhm. Byście poglądali chińskie kanały, no mega modny temat jedzenie na wizji. Ja mówię, z siorbaniem, z komentowaniem, co jemy. To wam będę komentował. Każdy sobie bagietkę może kupić. Pewnie lepszą. Żółty ser, jaki tam lubicie. Zapiekamy to w piekarniku. Ja wrzuciłem tuńczyka, ale przecież nie, to nie jest konieczne. Do tego jajecznica z pomidorami i szczypiorek na górę. Mogła to być zwykła jajecznica. Nie każdy lubi szczypiorek. Nie każdy lubi tuńczyka. Zamiast tuńczyka można było wrzucić kiełbasę. Żarełko mega. Pewnie też nie wychodzi jakoś drogo. Dajcie w komentarzach, co o takim kontencie myślicie. Że robię sobie żarełko i je pożeram na wizji, w telewizji. Ale dobra. Przez to, że to jest wszystko osobno, to mi nie cieknie z buły. Najważniejsze. Ja nawet widziałem opcję, żeby wbić jajko w bułkę, no ale to nawet jak podadzą i będzie ładnie wyglądało, to zaraz to będzie ciekło.
Naprawdę dobre żarełko. Niedrogie. Już sama ta kanapka dobra. Ładnie podpiec, nie spalić. Oczywiście każdy dla smaku, soli, pieprzu. Można dodać ogórka kiszonego do kanapki, bo raczej smażyć to nie. No już po obiedzie. Zajrzyjcie na mój kanał ten chiński, Mejbanfa TV. Zawsze staram się link wrzucić pod spodem. To mam więcej takich materiałów, że sobie na szybko robię szamkę, a później jem, nie? Dobra. Bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że też się trochę chociaż najedliście. Taka, no, możecie to traktować jako dietę oglądającą. Niby się najedliście, a nie jedliście. Słuchajcie, to już bardzo będzie koniec odcinka. Co myślicie o takim kontencie? Bo chyba tego w Polsce nikt nie robi, a może ktoś to robi. Pozdrawiam. Cześć. Aha, no wiecie, dawno mnie nie było. Dajcie suba, komentarz. Napiszcie coś. I jedziemy z tematem. Pozdrawiam, cześć.